Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiona Maryja,
U Twego Syna,
Gospodzina,
Matko Zwolena, Maryja,
ziści nam, spuści nam,
Kyrie
eleison, Twego dzieła Chrzciciela,
Bożycze,
usłysz głosy, napełń myśli
człowiecze,
słysz modlitwę ją wznosimy,
a
dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, dożywocie rajski przebyt.
Kyrie
Eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam.
Czuwam.
Maryjo, Maryjo, w dzisiejszej Ewangelii Jezus poprzez swoje przemienienie pokazuje nam, że my także potrzebujemy przemiany. Tego dokonać może w nas tylko Bóg, ale to my musimy wstąpić na górę. A jest to możliwe dzięki modlitwie. Każdego wieczoru gromadzisz nas tu na Jasnej Górze, by uczyć nas modlitwy. Modlitwa apelowa od lat przypomina o Twojej niezrównanej roli jako nauczycielki i mistrzyni modlitwy. Całe Twoje życie, Maryjo, było modlitwą wyrażaną w sposób zarówno oficjalny, jak i cichy w sercu. Wiele razy widzimy Cię w milczeniu, w głębokiej medytacji nad wydarzeniami, które miały miejsce w Twoim życiu. Często zachowywałaś w sercu rzeczy, które działy się wokół Ciebie. To milczenie nie było biernością, ale świadomym zawierzeniem się Bogu, oczekiwaniem na Jego odpowiedź. Ewangelia Łukasza mówi o tym, że Maryja zatrzymywała się nad wydarzeniami swojego życia, zachowywała te wszystkie sprawy i rozważała je w sercu. Ten fragment wskazuje na głęboki akt kontemplacji, który jest fundamentem modlitwy osobistej. Maryja pokazuje nam, jak ważne jest, by zatrzymać się i wsłuchać się w głos Boga w cichości swego serca. Benedykt XVI zauważa, że dla Maryi rozważania spraw Bożych w sercu oznaczało ciągłe otwieranie się na tajemnicę Boga, na Jego wolę i plan zbawienia. A w książce W Jezusie z Nazaretu papież pisał: Maryja w milczeniu kontempluje tajemnice, które wypełniają jej życie, słuchanie, rozważanie, przyjęcia Słowa Bożego. To jest nie tylko modlitwa, ale także styl życia, który wprowadza nas w głębszą relację z Bogiem.
To właśnie ta postawa Maryi w milczeniu, w rozważaniu Bożych tajemnic stanowi jeden z najpiękniejszych wzorców modlitwy osobistej, która nie jest tylko modlitwą werbalną, ale również modlitwą milczenia, w którym zyskujemy głębsze zrozumienie Bożego planu. Mamy świadomość, że w naszych modlitwach często brakuje tej postawy. Żyjemy w czasach, w których modlitwa bywa powierzchowna, pełna słów, wielokrotnych rozproszeń i przypomina bardziej monolog pobożnych życzeń niż gotowość wyjścia na górę. Dlatego przychodzimy do Ciebie, Maryjo, a Ty dajesz nam lekcję z milczenia, pokazując, że może być ono najpiękniejszą formą modlitwy, ponieważ pozwala usłyszeć głos przemieniającego nas Boga. Chcemy, Maryjo, by taka modlitwa była naszą codziennością, byśmy potrafili jak Ty zachować i rozważać w sercu Słowo Boga, być otwartym i gotowym słuchać Jego głosu i na Jego słowo odpowiedzieć. Ty, Maryjo, nie tylko mówiłaś do Boga, ale przede wszystkim słuchałaś Go. Twoja modlitwa wypływa z głębokiej uważności na Boże Słowo. Dzieje się tak między innymi w scenie zwiastowania, gdy przyjmujesz Boże wezwanie od anioła Gabriela. W tej chwili pełnej zdumienia odpowiadasz słowami: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. To jest modlitwa pełna pokory, gotowości na przyjęcie woli Bożej, bez stawiania pytań. Jest to modlitwa, która nie szuka odpowiedzi, nie pyta o szczegóły Bożego planu, ale przyjmuje go z wiarą i pokorą. Czy my też tak potrafimy? W encyklice Spe Salvi papież Benedykt XVI mówił o tym, jak Maryja pokazuje, że prawdziwa modlitwa nie jest szukaniem własnych interesów, ale oddaniem się w służbie Bożemu planowi. Maryja naucza nas, że modlitwa nie jest tylko prośbą o spełnianie naszych pragnień, ale także wyrażeniem gotowości do przyjęcia tego, co Bóg chce nam dać. Modlitwa jest w tym sensie aktem zawierzenia, w którym otwieramy nasze serca na Bożą wolę, bez względu na to, jak może się ona różnić od naszych własnych oczekiwań. Często mówimy, że nie mamy czasu na modlitwę, bo jest tyle spraw do załatwienia. Tymczasem modlitwa to nie kolejna rzecz do odhaczenia w kalendarzu. To życiodajna więź z Bogiem.
Maryjo, spoglądając na nas z tej przepięknej ikony, wzrokiem prowadzisz nas do kontemplacji Twojego Syna, dając nam przykład modlitwy nieustannej, autentycznej i pełnej zawierzenia. Wspomagaj nas, by nasza modlitwa była przede wszystkim czasem słuchania, oddania się i uwielbienia Bożego działania w naszym życiu. Maryjo, Twemu wstawiennictwu polecamy cały Kościół powszechny, papieża Franciszka, wszystkich pasterzy Kościoła w Polsce, z obecnym pośród nas metropolitą częstochowskim, wszystkie intencje zapisane w księdze apelowej, zakon pauliński na czele z ojcem generałem. Módlimy się za parafię Wniebowstąpienia Pańskiego w Częstochowie w dniu peregrynacji ikony Matki Bożej. Polecamy pielgrzymów dnia dzisiejszego z Piotrowic, z Wadowic, Bazylika Ofiarowania Najświętszej Maryi Pannie. Maryjo, również pragną Ci się zawierzyć, pragnie Ci się zawierzyć parafia Najczystszego Serca Maryi, złożyć akt zawierzenia. Przyjechała ona z Grochowa. Po dziesiątce różańca oddadzą całą parafię w Twoje niepokalane serce. Będziemy modlić się teraz tajemnicą zmartwychwstania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, teraz i w godzinę śmierci.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu,
Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Akt zawierzenia parafii pod wezwaniem Najczystszego Serca Maryi w Warszawie w stulecie rocznicy konsekracji Kościoła. Maryjo, nasza Matko Boża Częstochowska i Królowo, zawierzamy Ci naszą parafię, wpatrujemy się oczyma wiary w Twoje najczystsze serce, które płonie do nas nieustannie miłością i zawsze prowadzi nas do Jezusa. Dziękujemy Ci, że opiekujesz się naszą parafią. Maryjo, Matko Najczystszego Serca, okryj Twoim opiekuńczym płaszczem całą naszą wspólnotę parafialną, duszpasterzy, siostry zakonne, kleryków, rodziny, małżonków, dzieci, młodzież, kawalerów i panny, samotnych i wdowców, wdowy, starszych, cierpiących i wszystkich pielgrzymujących do Twojego tronu.
Dziewico wierna, bądź wzorem i strażniczką naszej parafii i strzeż nas w swoim sercu. Oddajemy się dziś Tobie bez zastrzeżeń, by każdy z nas był cały Twój, aż na wieki, na następne pokolenia, które po nas przyjdą, aby nic nie odłączyło nas od Jezusa, Zbawiciela świata. Ksiądz kardynał August Hlond powiedział: zwycięstwo, gdy przyjdzie, będzie to zwycięstwo Najświętszej Maryi Panny. Dlatego prosimy Cię dziś, Maryjo, ukaż nam swe najczystsze serce, będące drogą, która zaprowadzi dzisiejszy świat do Boga. Prosimy, od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić.
Matko łaski Bożej, ochraniaj nasze dzieci przed złem, dodawaj otuchy wszystkim parafianom, umacniaj ich w trudnościach i prowadź do Jezusa. Młodzieży ukazuj piękno życia w łasce Bożej oraz oświecaj ich w rozeznawaniu powołania do małżeństwa, kapłaństwa i różnych form życia konsekrowanego. Małżonków utwierdzaj w wierności. Starszych i chorych wspomagaj, by nie ulegli pokusie zniechęcenia i rozpaczy. Wspomagaj duszpasterzy w ich posługiwaniu. Daj radość siostrom zakonnym z życia całkowicie poświęconego Bogu. Ucieczko grzeszników, bądź drogą powrotu do Boga dla tych parafian, którzy wiarę utracili i odeszli od Kościoła. Niech doznają Bożego przebaczenia i miłości Twojego serca. Prosimy Cię, pomagaj nam kroczyć drogą wiary. Umacniaj w cnocie miłości. Dodawaj nadziei, byśmy żyjąc na tym świecie nie zapominali o naszym powołaniu do świętości i życia wiecznego w niebie, przy Bogu, który jest Panem i Królem na wieki wieków. Wśród licznych zagrożeń i niepewności jutra wołamy do Ciebie w zaufaniu bez granic. Matko, Matko, przyjmij.
Matko, przyjmij.
Matko, nie opuszczaj.
Matko, nie opuszczaj. Matko, Ty nas ku dobru poprowadź.
Ty nas ku dobru.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodziciel, naszymi prośbami, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona.
Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu. Księdza arcybiskupa prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Przypomnijmy ostrzeżenie świętego Jana Pawła II, że system demokratyczny nie może zastąpić moralności. Nawet wtedy, a zwłaszcza wtedy, kiedy przegłosowuje prawa wbrew prawu Bożemu. Dlatego nie dziwimy się, że nie spełniono prośby papieża o wpisaniu imienia Bożego w dekrety i konstytucje, w preambułę Unii Demokratycznej. To jest sprawa wierności Bogu i ludziom, głosząc prawdę. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Gdyś pod krzyżem Syna stała Maryjo. Przez Twego Syna konanie.